No cóż. Turles.pl znowu skłamał. Dzień dobry. Ja nazywam się Shadown i spróbuję pokonać dzisiaj Turlesa.pl. Tutaj w komentarzach widać, że spłakał się, że to nie jest on. Nie, niemożliwe. Niemożliwe, to nie może być on. Nie ma takiej możliwości. O, w ogóle znikły te odpowiedzi wszystkie. <laughs> Będę musiał odświeżyć. Niezły internet. Nie wiem, co się z nim dzieje. No, w każdym razie spłakał się. Jak widać, zmadowany, rozsierdzony, wkurwiony Turles.pl. I jak widać, ta machina się nie zatrzymuje, bo już chyba z 50 komentarzy napisał. Mi się to miło czyta. Daggerowi również się to miło czyta. Fajnie po prostu się patrzy na zmadowanego, rozsierdzonego, wkurwionego Turlesa.pl. I naprawdę, jest to piękny widok. Ale przejdźmy w końcu do meritum. Dowody pokazujące to, że Turles kłamie. Screen numer 1, chat Twitch, Romanix84. Każdy wie, że to on, zresztą on sam się kiedyś do tego przyznał, więc no. Dowód numer 1. Dla wielu to byłoby już wystarczające, ale tak na potwierdzenie. Tak już dostatecznie udowodnić, że był to on i odświeżyć mu pamięć, to proszę bardzo. 207 poprzedników. Goku Black, Fist of Fury, Massacre from the Dark. No i tutaj Goku Black, Goku Black, Goku Black, Goku Black, Goku Black. I screen numer 3. Najśmieszniejszy, bo widzimy tutaj zmadowanego, rozsierdzonego, wkurwionego Turlesa.pl. Oczywiście płacze, bo przegrał. Kajot ma z niego bekę. Swoją drogą widać, że to Kajot, bo w tle ze mną pisał wtedy. No i cóż mogę rzec? Dowody są twarde. Nie masz się z czego tłumaczyć tak naprawdę. Naucz się pokory, Turles, naucz się przegrywać, spuść głowę, powiedz: dobra, przepraszam, zjebałem, już nie będę. Przeproś, przeproś. Wszystko będzie ok.
No, to tyle. Pozdrawiam wszystkich Tekkenowiczów i życzę miłego dnia Państwu.